Dobra, jak możecie zobaczyć z tyłu, właśnie jesteśmy zapakowani z Bubu Fighterem. Lecimy jutro na Tor Jastrząb, jedziemy teraz pakować busa. Pokażę wam mój magazyn, moje królestwo. Nie poczujecie tego zapachu opon w magazynie, który my czujemy, ale i tak zobaczycie to królestwo. Ja uważam, że jest świetne. Mogło być trochę większe, no ale mamy to, co mamy, z tym sobie dysponujemy. Będziemy się pakować, pokażemy wam cały proces, jak wygląda wyjazd. Jest to nie tak łatwe, jak to się wydaje. Jest dużo czynników, które może zawieść, ale mamy świetny zespół i każdy pomaga, żeby wszystko się udało, dlatego zobaczymy się jeszcze potem. Zabezpieczenia na więcej niż jeden zamek, bo to jednak nie ufamy ludziom. I uwaga, niech się światło zapali. I witam was w moim królestwie.
Same opony. O, to jest bardzo dobry pomysł. Ale pachnie.
Jak ci się podoba?
Bardzo ładnie pachnie. Super.
No, wy tego nie poczujecie, ale przekazujemy wam.
Możecie wierzyć na słowo.
Dobra, zobaczcie, co my tu mamy. Według mnie robi wrażenie. Jak pomyśleć, ile mieliśmy rok temu z tego wszystkiego, to mamy namiot na części, skrzynie, dyfry, pufy, leżaki, wszystko, czego dusza zapragnie, a jeszcze jest za mało. To jak w następnym roku wam pokażemy, to jest naprawdę mega rozwój. Ja uważam, że jest sztos. Zobaczcie, jakim busem jedziemy w ogóle. Z rampu. Można jak w GTA wjechać i wyskoczyć.
Wyskoczyć.
Więc ogólnie pakujemy teraz, żebyśmy byli gotowi. Jutro o 12 ruszamy. No i co? I do zobaczenia później. Na razie. Dzień dobry! <laughs> Siema wszystkim, jesteśmy właśnie na torze. Tam chłopaki pracują nad samochodem. A niestety wydarzył się wypadek. No i połamał nam się cały stelaż od namiotu. Więc będziemy tym razem bez namiotu. 3 razy go użyliśmy, więc po prostu bardzo szczęśliwi. Podobno można dokupić jakieś części zapasowe i go poskładać, ale niestety pofrunął i zrobił fikołka przez busa. Idziemy właśnie teraz obczaić trasę, którą jutro będziemy trenować. No i co? I obejrzyjcie razem z nami.
Tutaj jest podjazd, na którym będziemy podjeżdżać z parku maszyn, żeby potem móc się ustawić na starcie i rozgrzać opony. Zaraz wam pokażemy, jak to będzie wyglądało. Tutaj sobie ziomek wykupił lekcję driftu i trenuje na naszej trasie jutrzejszej, więc zazdro. <laughs> Nie wiem, czy już widać, ale tutaj będzie strefa rozgrzewania opon. Tutaj będziemy trochę dymić, żeby rozgrzać opony, ponieważ tylko rozgrzane opony mają trakcję, a nam w drifcie zależy na trakcji. Wbrew pozorom, nie o to, żeby ją zgubić, tylko o to, żeby jak najszybciej móc się rozpędzić, utrzymać, ale również jechać w poślizgu kontrolowanym i dlatego on się nazywa poślizgiem kontrolowanym. Gdzieś tutaj właśnie zaczynamy driftować i lecimy już bokiem. Pierwsza zona jest bardzo interesująca, ale myślę, że jutro rozkminimy ją bez problemu. Więc tu wiecie, tu trzeba dupką tak. Zobaczcie tutaj. Wylatujemy stąd. To jest bardzo ciekawa, bardzo, jak to nazwałem, agrogenna strefa, ponieważ dużo zawodników będzie wypadało tam jednym kołem, dwoma, może trzema. Zobaczymy, kto jest większym dzikiem, nie? <laughs>
Jak tam pierwsze wrażenia?
Wiesz co, no, trasa jest bardzo wymagająca, trzeba bardzo szybko wpaść w trochę taki ślepy zakręt, można powiedzieć, bo dopiero jak już lecisz kątem, zaczynasz go widzieć, tą zonę, którą musisz się wpakować. Dodatkowo w pierwszym przejeździe był trochę cykor, bo wiadomo, nie znasz trasy, w drugim przejeździe już było lepiej, ale niestety spadł nam dolot <laughs> i do parku maszyn zjechałem wolnossącym silnikiem bez doładowania. Naprawiliśmy to w miarę szybko, też szybko zdiagnozowaliśmy. Ustawiłem się w kolejce i powstała przerwa, więc mamy tak, że były dwa przejazdy na jedną sesję treningową. Mam nadzieję, że to się jakoś udrożni. Sędziowie coś tam, rozmawiałem z nimi, planują to poprawić. No i mam nadzieję, że będzie lepiej. Widzę, sporo zawodników ma problem z tą trasą, więc tak trochę się pocieszam. Ale teraz trzeba dać się wszystko, bo nie przyjechaliśmy tutaj robić paraolimpiady, tylko jednak coś pokazać. A ja wsiadam na hulajnogę, jadę właśnie z powrotem do samochodu, a wy się trzymajcie.
Tematy organizacyjne i wstęp. Trzymamy się wszystko zgodnie z harmonogramem, który...
Tak naprawdę chciałbym się was zapytać, czy
<laughs>
Darkwave. Break it down. Darkwave.
Treningi były bardzo wymagające. Zmieniamy właśnie dyfer, który wczoraj wyjęliśmy z tego samochodu, wkładamy z powrotem. Mam taką troszeczkę zajawkę na krótkie dyfry. Lubię, bo to się bardzo szybko dokręca, tylko to musisz wtedy bardzo kontrolować kąty, bo jak złapiesz za duży kąt, to z kolei nie dolecisz potem. No i tutaj pomimo wszystkich starań, pomimo szczurzenia, nie udaje mi się zaliczyć tej pierwszej i drugiej zony. Jest za mała prędkość i dyfer już po prostu nie pomaga nam w tym. Dlatego zmieniamy ten dyfer na dłuższe przełożenie w tym momencie, żeby wydłużyć trójkę. Prawdopodobnie pierwszy raz też włączę sobie ALS, więc będzie bardzo ciekawie. Dużo pierwszych razów na raz. Mamy tylko godzinną sesję treningową. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że dużo nie pojeździmy. No i co, trzymajcie kciuki, żebyśmy dostali się na jutro, bo jutro też jest trening i jutro jeszcze mogę poprawić swoje umiejętności na tym torze i w sumie na to liczę, tak? Mam nadzieję tylko, że w top 32 nie wpadniemy w taki sposób, żeby jechać od razu z kimś dobrym. Nie będę wymieniał z nazwisk, bo nie chcę nikomu, wiesz, podlizywać. Ale mam nadzieję, że wylądujemy gdzieś tak w tabeli, że jutro w top 32 nie będziemy mieli od razu finału, że nie będziemy musieli walczyć o wszystko w top 32, tylko że na spokojnie pójdziemy w tej drabince, bo jednak to by nam bardzo pomogło, dałoby więcej czasu na opanowanie tej trasy. Samochód też ma więcej mocy, ale mogę wam powiedzieć teraz już śmiało, że nie robi mi to wielkiej różnicy. Doszło tam 50 koni chyba, ale nieodczuwalne, po prostu trochę lepiej się wkręca i tyle. Jestem bardzo zadowolony z samochodu. Turbo Familia właśnie zrobiła mi też tego ALS-a i dzięki temu trochę mniej się boję. Problem jest taki z tym ALS-em, że on trzyma cały czas 0,4 bara do ładowania w turbinie. Docelowo mamy 1,5. Więc jeżeli ja odpuszczę gaz, to samochód dalej będzie mnie popychał i muszę to opanować. Muszę wiedzieć, że muszę wysprzęglić sobie, że muszę sobie dohamować, żeby po prostu nie wpakować się w coś albo w kogoś. No i co? No mam nadzieję, że ogarniemy. Trzymajcie kciuki. Samochód się sprawuje świetnie, na razie bez awarii. Boję się, że ten dłuższy dyfer może nam trochę napęd psuć, że mogą półosie pękać, tak jak ostatnia flansza nam pękła i nie udało nam się jej wyjąć, musieliśmy to zrobić w Warszawie. Więc no, trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało bezawaryjnie. Pozdro.
Hubert.
Jeżeli mnie słychać. Jeżeli.
Jeżeli, to się okaże.
Tak. No to powiem wam tak, stoimy w kolejce. Kolejki są niestety bardzo dużo się stoi, bo jest bardzo dużo zawodników. Przez to ciężko tą bardzo wymagającą trasę też poznać. Ale też to wymaga na nas, żebyśmy my byli bardziej odważni, bo mamy mniej czasu na to, żeby tą trasę ogarnąć. No i ja teraz O, mam zamiar pojechać mocno i miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Jak widzicie, właśnie sobie odpoczywam. Samochód stoi na kołach, na lawecie, wymieniamy skrzynię biegów. Pojechałem na trening, żeby poznać jeszcze ten ALS, przez który tak jakby wypychało mnie z tego ronda i popełniłem te błędy. Na szczęście udało nam się dostać. No, bo uznali sędziowie jedno koło poza trasą. Wyjechałem na trening, poznać tego ALS-a jeszcze bardziej. Wjechaliśmy na to rondo, z którym mieliśmy delikatne problemy, bo szliśmy za szeroko na za dużej bombie. I pękła nam skrzynia, po prostu, no i zdarza się, byłem na to gotowy. Dwie skrzynie są w zapasie, więc robimy. Niestety Piotrka czeka noc. Prawdopodobnie z tą skrzynią, mam nadzieję, że uwinie się jak najszybciej. No i jutro jedziemy, będziemy prawdopodobnie mieli mocnego zawodnika, bo będziemy nisko w kwalifikacjach, ale ważne, że udało nam się przejść, bo przejazdy życia naprawdę zobaczycie później albo wcześniej na naszych nagraniach. I myślę, że naprawdę super robota zrobiona, jestem z siebie bardzo dumny pomimo tych błędów, bo było 300% commitmentu i to naprawdę były dobre przejazdy i jestem z siebie zadowolony.
Dzień uważam za udany. Pogoda była, no gdyby nie to zimno, to byłoby ok. Ale dzień jest taki.
Rafał, podobał ci się?
Ja też żeby tak zażręło, ale jego jazda mi się podobała. Było ok.
Pełnym zdaniem.
Chyba nie umiem pełnym zdaniem. <laughs> Ja umiem skrótowo. Nie. Pięknie.
O, to są trzy najnowsze pliki.
No to musi być ruskie.
Gdzie idziemy? Mordo, ale dokąd idziemy?
Jesteśmy właśnie po etapach TOP32, po których dla mnie to już koniec przejazdów. Nie jestem jakoś bardzo smutny. Wiadomo, jest trochę niedosyt, chciało się pojechać więcej dzisiejszego dnia, pokazać więcej, ale uczyliśmy się ALS-u, poobijaliśmy trochę furę. Muszę ten ALS jeszcze trochę podstroić inaczej, bo w mojej opinii jest trochę za długi. Bo ja mam taką manierę, że wracam od razu na gaz. I ja wracam na gaz, ALS jeszcze działa i ja nie wiem, czy wypadają mi zapłony, czy to jeszcze działa ALS. Niemniej jednak jechałem za wolniejszym zawodnikiem i były to tak naprawdę pierwsze moje zmagania za wolniejszym zawodnikiem na zawodach. I zostawiłem zbyt duży dystans, który później mnie pogubił. Być może będziemy w stanie to odtworzyć dla Was. Nie wiem, czy mamy to nagrane odpowiednio, bo też dużo emocji było. Pierwszy przejazd pojechałem bardzo ładnie, perfekcyjnie wręcz. No, jeżeli chodzi o ten drugi przejazd, no niestety pogubiłem się, nie zrobiłem błędu zerowego, ale na rondzie zredukowałem na dwójkę, potem znowu przebiłem na trójkę, była to szarpanina, no i rozumiem tą decyzję i też ją popieram jak najbardziej. Chciałbym pojeździć trochę więcej, ale jak widzicie za mną trochę opon jest upalone, nie ma na co narzekać, miało dzisiaj padać, nie pada, więc ogólnie bardzo pozytywnie do tego podchodzę. Mamy jeszcze Toruń, na Toruniu się pokażemy, Drift Open jest dla nas takim priorytetem teraz. No i co, jak skończymy teraz w Toruniu Drift Open, Zielona jedzie na kolejne przestrojenia, ja znowu będę musiał się jej nauczyć, ale już będziemy bogatsi o te doświadczenia, które posiadamy teraz. No i co, rozwijamy się dalej, myślę, że jeszcze nie raz zobaczymy się gdzieś wyżej, a też takie rzeczy muszę uczyć, więc top 32 na ten moment, ale nie zatrzymujemy się, idziemy dalej. Pozdro.